Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować pyszną, świąteczną, wilgotną babkę. Zapraszam do oglądania. Do misy miksera dajemy dwieście pięćdziesiąt gramów masła w temperaturze pokojowej. Wsypujemy jedną szklankę cukru i miksujemy przez około pięć minut do uzyskania jasnego, puszystego kremu. Następnie wlewamy pięć jajek i nadal miksujemy. Dodajemy dwie łyżki dżemu pomarańczowego. Jeszcze przez chwilę miksujemy. Dodajemy sok z połowy cytryny. Dodajemy skórkę otartą z jednej cytryny. Miksujemy. Przesiewamy trzysta pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Miksujemy. Do natłuszczonej formy przekładamy połowę ciasta, a do drugiej połowy wsypujemy cztery łyżki maku. Mieszamy. Ciasto z makiem przekładamy do formy. Ciasto wyrównujemy i tak przygotowane wkładamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni. Grzanie góra-dół bez termoobiegu na około czterdzieści pięć minut. Po czterdziestu pięciu minutach sprawdzamy patyczkiem. Jeśli jest suchy, znaczy ciasto jest gotowe i wyjmujemy go z piekarnika. Babka upieczona. Pozostawiamy ją chwilę do ostygnięcia, a następnie wyjmujemy delikatnie z formy. Babka po upieczeniu jest wilgotna i bardzo puszysta. Teraz przygotujemy do niej lukier. Bierzemy trzy czwarte szklanki cukru pudru oraz sok wyciśnięty z połowy cytryny. Gotowym lukrem polewamy babkę.
Na sam koniec babkę możecie posypać skórką cytrynową lub ozdobić cukrowymi ozdobami. Jeśli spodobał Wam się mój filmik, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.